Zakładam, że szukasz wiedzy, chcesz znaczenia. Chcecie poznać tajniki tej anomalnej rzeczywistości. Rozumiem, że jesteście ciekawi, jednak zdecydowanie odradzam wam zapuszczenie się dalej. Wędrowcy nie wiedzą, w co się pakują. Być może nigdy nie poznaliście prawdy. Niestety to miejsce nie może wam tego zapewnić, ani ta baza danych, ani wasza świadomość, ani wasz system wierzeń. Backrooms jest nieskończony. Twój umysł może pojąć tylko tyle, zanim ulegnie samozniszczeniu. Pozostajesz więc drobiną piasku na plaży, dręczoną przez rozbijające się fale. Czas spędzony w Backroom będzie pełen niekończącego się cierpienia, ze względu na to, jak bardzo będziesz próbował kontrolować swój los. Im więcej dowiadujesz się o Backrooms, tym bardziej rozpada się twój kruchy umysł. Być może twój silny umysł początkowo wytrzymał rozbijające się fale prawdy, ale twoja podróż niestety musi dobiec końca. W końcu potężne fale przytłoczą cię i zwyciężą. To tylko kwestia czasu, zanim w końcu cię zmyją i wyślą tutaj, do metafizycznej reprezentacji czyśćca. The Torment to niezrozumiała anomalia wewnątrz Backroom. Chociaż podobno istnieje, nie można do niego wejść w konwencjonalny sposób. Jeśli w ogóle. Opis. Backroom to więzienie, ale to, co znajduje się poza tą płaszczyzną rzeczywistości, jest nieznane, nieskończone i nieprzewidywalne. Nawet jeśli ktoś byłby w stanie uciec z Backroom, podróż poza nie, jak dotąd, pozostaje nieudokumentowana i niezdefiniowana. Ludzie boją się nieznanego i dlatego tworzą teorie, bezskutecznie próbując to wyjaśnić. Nie mogą one być dalsze od prawdy. Być może ignorancja naprawdę jest błogosławieństwem, ponieważ gdy prawda zostanie poznana, nie zostanie zapomniana. Będzie ich prześladować. To objawienie się jest podstawą The Torment, nowego świata, który według 5 świadków pojawił się na poziomie zero bez uprzedzenia przez kilka godzin, zanim zniknął. Świadkowie opisywali ten obszar jako szary, z silnym uczuciem strachu ogarniającym każdego, kto odważył się do niego zbliżyć. Anomalia składa się z wielu grobów ułożonych w idealne okręgi, otaczających zniszczony kamienny posąg nieznanego zakapturzonego mężczyzny w centrum. Obok przypadkowych grobów można zobaczyć martwe drzewa o wysokości około 7 stóp, podobnie ułożone w krąg. Składające się liście z tych drzew zaśmiecają ziemię i wydają przeszywający krzyk, gdy się na nie nadepnie. Ciemność ogarnia cały obszar. Samotny, nieruchomy księżyc na niebie służy jako jedyne źródło światła w tym miejscu. Gęsta szara mgła otacza otoczenie, ograniczając widoczność do 5 stóp i powodując dreszcze u wędrowców. Inskrypcja na każdym nagrobku zawiera imię identyfikujące zmarłego człowieka, krótkie zdanie opisujące przyczynę śmierci oraz dwie daty, przypuszczalnie datę urodzenia i datę śmierci. Pomimo najlepszych starań MEG, aby zidentyfikować imiona, żadne z nich nie zostało powiązane z żadnym znanym wędrowcem. Podczas pierwszego, jedynego spotkania z The Torment, podczas ekspedycji uzupełniającej szary kolor mgły, zaczął przenikać do żółtej tapety poziomu 0.
która stopniowo traciła nasycenie w miarę rozprzestrzeniania się anomalii. Wszelkie obiekty, byty lub ludzie wchodzący w kontakt z anomalną powierzchnią szybko zmieniali kolor na szary, zanim rozpuścili się w popiół. Wcześniej uważano, że wędrowcy, których spotkał ten los, umierali. Było to tylko częściowo poprawne. MEG poprzez szeroko zakrojone badania i próby skontaktowania się z samotnym ocalałym z The Torment doszedł do wniosku, że chociaż ciało fizycznie już nie istnieje, dusza nadal wędruje swobodnie. Niestety próby komunikacji z tymi duszami nie powiodły się. Naukowcy stworzyli jednak urządzenie EVP2, zdolne do zbierania i interpretowania sygnałów emitowanych przez dusze. Według badaczy MEG zagubione dusze nie mają dokąd pójść. Ich przeznaczeniem jest wędrowanie po The Torment i jego niekończących się grobach, zmuszonych do ponownego przeżywania swoich najgorszych wspomnień. Od złamanego serca po doświadczenie bliskie śmierci. Świadkowie słyszeli krzyki, płacz i stłumione szepty dusz błagających o zakończenie tortur. Jednak wiadomości te wydają się zapętlać. Każda iteracja powtarza te same wiadomości w tym samym tonie. Obecnie nie istnieje żadna procedura pozwalająca na przywrócenie tych dusz do ich ciał fizycznych. Według MEG dusze te nieustannie będą błagać o litość, wszystkie narzekając na jakąś życzliwą istotę atakującą ich umysły. Pomimo ich udręczonego stanu, dusze te nadal są zdolne do racjonalnego myślenia. Jednakże, będąc pustymi skorupami swoich przeszłych ludzkich jaźni, żadna dusza z powodzeniem nie przypominała sobie swojej własnej tożsamości lub wyglądu przed śmiercią. To w jaki sposób dusze te nadal istnieją, pozostaje tajemnicą. Wejścia i wyjścia. Wejścia. Nie ma potwierdzonej metody wejścia, chociaż wędrowcy na poziomie 0 byli w stanie przez krótki czas wchodzić w interakcję z zewnętrzną częścią poziomu. Wszelkie proponowane sposoby wejścia do The Torment są obecnie jedynie spekulacjami. Wyjścia. Brak. Dokumenty uzupełniające. Dodatek pierwszy. Uwaga! Po intensywnym słuchaniu EVP zebrał te trzy zapętlone kody audio od dusz MEG. MEG podzielił kody na zdania i uporządkował je według głośności, od najgłośniejszych do najcichszej. Nigdy nie bierz mnie żywego, po moim trupie. Dlaczego to cierpienie się nie skończy? Czy ja wciąż jestem człowiekiem? Zasłużyłeś na to. Jak mogę trwać w tym stanie? Istoty z innego świata pochłonęły mnie. Muszę unikać ciemności. Wieczna udręka będzie mnie prześladować. Dodatek drugi. Odmowa dostępu. I cóż, to było na tyle z tego poziomu. Ostatni podpoziom poziomu 0. Jeśli dotrwaliście do końca, zostawcie po sobie jakiś znak komentarzu, łapką w górę lub subskrypcją. Zachęcam Was też do wsparcia kanału. Jest to nieobowiązkowe, ale dzięki temu macie szybszy dostęp do filmów z Backrooms. A ja w tym miejscu żegnam i do zobaczenia. Na razie.